Kurwa, no. Dzisiaj będziemy ten lasek oblecimy. Tam dalej jest fajne są miejsca, żeby pochodzić. Naprawdę stare drzewska, także trzymajmy kciuki, no i zobaczymy, może coś wyskoczy. Jeszcze jest. Wylazło. Las gdzieś tam skanuje. Ja powoli się przygotowuję, no i chcemy to tutaj poblecieć ten lasek. Mega stare drzewska. Zobaczymy, może coś będzie ciekawego. Podłoże nie jest złe do kopania, miękka ziemia. Tam niedaleko, zaraz za tymi krzakami stoi właśnie ten młyn. Także ciekawy teren. Trochę brudny, nie chluja, nie myje się. No nic, lecimy. Artefakcik znalazł, harfa średniowieczna, mega, coś zaczyna. Jest bardzo pusty. Nie ma praktycznie sygnałów, ale to wiecie jak to jest. Ale już pierwszy. Stabilny, mega mocny. Nie widać. No nic, wykopię, to wam pokażę, ale coś zaczyna w grzybach, ale blacha tylko takiego starego drzewska. Mam nawet fajny sygnał. Naprawdę jest cicho, ale trzeba kopać każdy jeden sygnał. Nie jest za głęboko, ale jest stabilny bardzo. Także co, powodzenia i wam pokażę, co wytargam. No i okazała się, źle kopię, bo krzaczyska tutaj koło tego drzewska. No i niestety takie coś. Ale tego się można spodziewać po lasach. Adaśko gdzieś tam ryje. Powiem wam, że jest przepięknie. Jest taki mega klimat, ciepło. Bez wiatru, deszcz nie pada, dziwne. Ale co no, nie poddajemy się, dopiero zaczęliśmy kopać. Jest to, zobaczcie, pełno starych drzew. Podłoga, <laughs> podłoga też bym powiedział.
Podłoże jest słabe do kopania, bo to jak wiecie w lesie krzaczyska, korzenie. No ale to nic. Idziemy dalej. Pospacerować sobie, może coś wyjdzie. Jak nie, to dzień fajnie będzie spędzony na pewno. Parę kroków, bardzo wysoki sygnał. Nie jest. Ale to już się spodziewałem, że to nie będzie żaden maniak, ni nic, bo to wysoki bardzo sygnał. No nic, lecimy. Położony trochę. Mamy kolejny, ale bardzo no różny. Ciekawy sygnał, warty kopania. Nagrywam z telefonu i nie mam jak to trzymać w ręku i od razu kopać. Także no chwilowo nagrywam przez telefon, później może coś jakąś zainwestuję w kamerkę, żeby to lepiej wyglądało. Ale no nie, trzeba wykopać. Coś jakby od kosy, czy od czegoś, nie mam pojęcia. Jest dosyć duże, łamane. Zobaczcie tą patynę, to może być coś ciekawego. Jak to się obije. Tu widać, że to jest w środku metal jakiś. Tylko obklejony mega. No nic. Coś od czegoś. <laughs> Może być aluminium, bo to tak bije, nie jest głęboko. No ale warto kopnąć, bo zobaczcie pod jakim drzewskiem. To drzewsko nie ma 10 lat. Tylko już swoje lata rosło. No nic, wykopię, wam pokażę. Powiem wam, że no, słabiutko jest na razie.
Cukiereczki.
Trochę śmieciurów, no ale jest, no klimat jest przepiękny. Spójrzcie na te drzewa. No musi coś wyjść, to nie ma bata. Ja. Nic, idę tutaj, znalazłem taki trochę spotonik fajny. Z czystymi podłożem.
Las weszliśmy niedawno.
Także co, no zobacz. Kawał pola. W lesie same spinki. Od puszek się zaczęły trafiać i shotgunki. Tutaj mamy jakiś przy brzegu fajny sygnał. Tradycyjnie na maniaka. <laughs> Ale to wiecie jak tam jest. No jest przepięknie dzisiaj. Trochę zdyszany, bo po krzakulcach wpadłem w jakieś chrzaszcze, nie mogłem się wydostać.
Na polu.
Nic, staram się tego co jest i wam. Coś jest tutaj.
Shotgun. Daszko jakiś sygnał dorwał. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Taktyczna pomoc. Trochę głęboko jak na shotguna, nie? Na kolejne wejście do lasu.
Shotty.
No to shotty. Ale powiem wam, że jest no strasznie, no nic nie wychodzi. Oprócz shotgunów, jakichś dziwnych blaszek. No nic, ryjemy dalej.
Obłądziliśmy się po tych lasach.
Może natrafimy na fajne miejsce. Powiem wam, że same tylko shotguny wychodzą. Nic więcej, mega źle się ryje. W ogóle się nie ryje. <laughs> Dużo powiedziane. No miejscówka ma klimat, pięknie jest. No ale cóż, jak wychodzą same shotguny, jeden sam sygnał. Trochę słabo, no drzewska przepiękne. No ale nic, nic nie ma, żadnych śladów. Adaś tam znalazł parę guzików, tą harfę ustną. No i shotguny same, więc chyba zwijamy się i coś poszukamy innych kniej.
Położono długo.
W końcu sygnał mega wysoki. W okolicach drzewek, ale tak jak wszędzie w lesie. No nic, wykopię go i zobaczymy, ale coś mi się zdaje, że będzie shotgun. Takie coś.
Powiedzcie, że rolnik za nami jedzie.
And on your smart speaker. This is Isle of Wight Radio.
Przyjechaliśmy znaleźć nowe miejsce do lasu. I tu co jest ciekawego, że w środku lasu jest pomnik. A pokażemy. I chyba tutaj coś weźmiemy i połazimy, bo nawet fajnie wygląda. Te stare drzewa. Tu widać, jakby jakaś droga szła. A, przepięknie. Także dzisiaj to z wykopków to trochę słabo. Bardziej takie krajoznawcze. <laughs> Taka chata na górze. Nie wiem, czy widać. No i co to jest?
942 chyba, 49. No bo tam jaka rzymska forteca. No kurwa, filary.
Aha.
Wzrost litery.
Zobaczymy dalej.
Żwir naturalny.
Zielon wie, co to jest. W środku niczego. Aluf White. Kuń. Po tyle jeździ, znaleźliśmy jakąś miejscówkę. O, coś znowu. Jakąś miejscówkę, takie pole. Tu jedynie możemy się obawiać, że będzie przekaźnikowa ta stacja robiła zakłócenia na wykrywacze. Ale nic, sprawdzimy. No pole wygląda przepięknie. Niedaleko tam zaraz, jak mój paluch brudny, hello, jest już, zaczyna się Carisbrooke. Zamek, który jest datowany na VII wiek naszej ery. Oczywiście podłożony pod zamek. No nic, polatamy tutaj z godzinkę, bo już czasu nie ma za wiele. I zobaczymy, co wyskoczy. Kamery dostrojony do gruntu. O, Daszko, pierwszy sygnał jakiś. O, mamy pierwszy sygnał. O, co leci? Bardzo wysoki. No nic, wykopię. Ja wam pokażę. Nasi tu byli. Mam fajny sygnał. Bardzo malutki widać.
Adaśko coś tam ryje też, sygnały, fajne miejsce, widać, że nie było chodzone. Także fajnie się zaczyna. No sygnał jest piękny. Zobaczymy. Pokazania kawałek jakiejś blaszki. Adaśko coś znalazł. Jakiegoś maniaczka idziemy zobaczyć. No to super. Zobaczcie, jakie widoki. Tu miałem sygnał, takie coś wpadło, ale wieje bardzo sobie. Jakiś artefakcik. Nie wiem, zooma nie mogę miejsce. Trochę się chmurzy. Tam w oddali widać ruiny już Carisbrooke. Nie wiem, może widzicie tutaj, gdzie mój paluch. O tam. Adaś coś kopie. I wyskoczyło takie coś, nie jestem pewny, co to jest, ale co jest fajnie na tym polu, że praktycznie wszystkie sygnały są na wierzchu, bo to było orane. I takie coś, a mi się zdaje, że to będzie ołów.
Małym rowerek przyleciał.
Jakieś ptaszysko. No nic, szukamy coś podjeść. I co? Zobaczcie, jak to wygląda. No jest przepięknie. A praktycznie nie ma sygnałów, nie wiem, o co chodzi. Adaś to samo. Tam jest zaraz ten, tak jak mówiłem, zamek. No to musi coś być. No trzeba najść na miejsce. Jakieś fajne i fanty będą wychodzić, więc się nie poddajemy.
Oj, ryjemy dalej.
Powiem wam, że obeszliśmy tak trochę tego pola. I naprawdę no nic. No zobaczcie, jak piękne pole. Tak jak powtórzę się po raz kolejny, niedaleko zamek. Adaśko już zniesmaczony trochę. Także taki będzie materiał łączony dzisiaj trochę z lasu, trochę z pola, ale ogólnie to no, lipanie. Ale nic, jeszcze chwila czasu pochodzimy. Zobaczymy, co dalej. Emerycik jak zwykle daje radę. <clears throat> Także poszukamy dalej. Zeszliśmy kawał pola, no i załamka, nie? Takiej pustyni to ja dawno nie miałem. Adaś już zniechęcony. Idziemy chyba do samochodu i kończymy tę nierówną walkę z takimi okolicznościami. Ale to nie, zanim dojdę, to jeszcze pewnie jakiś. Zbieramy się. Pole kompletnie puste. No na pewno coś skrywa, no nie da się go przejść całego. No ale z tego, co my połaziliśmy, no to same śmieciuchy, dziwne sygnały. Do zobaczyska następnym razem.